Cześć, dzień dobry. Dzisiaj prezentuję Wam nasz nowy nabytek, jakim jest KTM DUKE 125 z 2019 roku. Motocykl zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony, motocykl absolutnie bezwypadkowy. Wszystko jest to w fabrycznym malowaniu, każdy element jest fabryczny. No może lusterka i wydech. Wydech jest to Akrapowicz, nie jest to żaden AliExpress, oryginalny karbonowy Akrapowicz. Wartość wydechu 2400 zł, tyle dokładnie ten układ wydechowy kosztuje obecnie na stronie Allegro. Dodatkowo w nim jest założony DB Killer. Ładnie pracuje, nie jest za głośny. No i zmienione są lusterka na akcesoryjne. Bardzo często w tych KTM-ach tutaj w kierownicy wkręcane, zamiast tutaj wkręca się je tutaj. Nadaje takiego, nie wiem, rasowego bardziej wyglądu motocykla. Motocykl odkupiony od pana, który ten motocykl mówi, po prostu zrobił prawo jazdy na większą kategorię, postanowił sprzedać ten motocykl, zostawić w rozliczeniu, no i ten motocykl tu się pojawia. 19 rok, absolutnie BEZWYPADEK, oczywiście w ABS-ie, na nowej lampie, na takiej tutaj, jak widzimy, LEDowej, na tablecie. W pięknym naprawdę stanie. Opony są 22 roku, rok temu były dokładnie zakładane i pan mówi, że na oponach zrobił około 250 km. I ja bym to potwierdził, bo zobaczcie, widzicie tą kreskę, ona biegnie tutaj i tutaj jest... O, nie wiem, czy telefon złapał ostrość. Ona jest tu, cały czas ta kreseczka jest widoczna. Jak przetrę, to może bardziej nawet. No, widać tą kreseczkę. Tu na pewno dobrze, tu ja lepiej widzę może niż ten telefon, którym to robię. Wszystko jest tu w pełnym oryginale, zawieszenie suche, odblaski, nie odblaski, w pełnym oryginale. Motocykl, słuchajcie, nie jest nawet umyty, bo pan przyjechał po prostu do nas tym motocyklem. Czy do nas, źle mówię. Pan wysłał do nas ten motocykl, myśmy wysłali mu inny motocykl na zamianę i taka to historia. Pewnie jutro go umyjemy, ten motocykl, ale mówię, naprawdę bardzo czysta, bardzo ładna i no przede wszystkim bezwypadkowa, z pełną historią przebiegu, jeżeli chodzi o ten motocykl, możemy go w Cepiku sprawdzić. Są do niego dokumentacja, książka serwisowa, instrukcja obsługi, drugi kluczyk z kartą kodów. Tu jest jeden, drugi jest w dokumentach, jeszcze nawet nie rozpakowany, tam będzie zdjęcie w ogłoszeniu, będzie można sobie zobaczyć. Tylnia opona tak jak i przednia też, pan mówi, no ma tyle samo kilometrów, więc no jest dosłownie jak nowa. Tu nie wiem, czy tam widać datę, 22 rocznik, czy ten telefon złapie. Opon. Opony naprawdę, słuchajcie, w perfekcyjnym stanie. I teraz tak, klocki z tyłu takie na 90%, tarcza hamulcowa tu jest prawie że idealna. Tarcza hamulcowa tu tak samo prawie że idealna, a klocki z przodu, ło, no takie na 90% na pewno.
Naprawdę ładna, zgrabna, przede wszystkim czysta maszyna, zarejestrowana, ubezpieczona. Motocykl oczywiście możemy sprzedać jak w opcji kredytowania. Możemy też wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Koszt wysyłki to jest 650-700 zł. Wpłacacie nam zaliczkę, my motocykl pakujemy, wysyłamy do Was. Kurier przyjeżdża. Oczywiście to jest taki kurier profesjonalny, nie żaden kurier typu co dostarcza paczki. Profesjonalny, który nam przewozi motocykle. Zdejmuje Wam motocykl, odpalacie, oglądacie, pasuje, płacicie za motocykl i wszystko pasuje. 28 535 km udokumentowanego przebiegu. Pali na dotyk. Oczywiście ABS. Jak ruszymy, to zgaśnie. Wszystkie te funkcje tutaj są naprawdę spalanie, prędkość średnia, także ilość paliwa, na jaką ilość kilometrów nam wystarczy. Naprawdę fajnie doposażony motocykl. No. Co więcej, nie pokażę Wam żadnej ryski, no bo na tym motocyklu nie ma żadnej dosłownie. Napęd też jest taki naprawdę zdrowy i widać, że ta śruba dopiero będzie się wyciągać, także jeszcze, jeszcze, jeszcze. Myślę, że jakieś 50% dopiero napędu jest. Wszystko jest fabryczne, każda naklejka, wszystko na tym motocyklu jest fabryczne. Nigdzie nie było nic przewrócone, żadna okleina nigdy nie była zmieniana. 100% fabryka. No co tam więcej mówić? No, będę pokazywał po prostu. No, nie ma rys, nie ma zadrapań, więc tutaj nie będę wytykał palcem czegoś, co nie ma na tym motocyklu. Jedynie co, tak jak pokażę tutaj, trzeba go umyć. Mówię, motor typowo z drogi, nie był myty, nie był picowany, nie był nawet plakowany do zdjęć. Naprawdę ładna, czysta maszyna, bez żadnej historii kolizyjnej, bez żadnych uszkodzeń. O, tu jeszcze jakiś kod kreskowy, nie, kod QR widoczny pod licznikiem. Wszystko tutaj działa, wszystko sprawne. No opony nówki, tarcze idealne, fabryczne oczywiście, klocki jak nowe. Także motor nie wymaga żadnej inwestycji. No i ten fajny wydech, który pewnie rzutuje na wartość tego tutaj egzemplarza, bo wydech naprawdę jest kosiorski. Wszystko karbonowe, on się nie grzeje, to paski, wszystko jest w karbonie. Naprawdę, szukacie uczciwej, fajnej maszyny, no to zapraszam. Tutaj Wam pokażę, nie wiem, czy cały zobaczycie win, czy nie. Brudny, naprawdę brudny, nie myłem, nie czyściłem, bo mówię, uważam, że tego nie wymaga ten motocykl, nie ma żadnych uszkodzeń tutaj przy główce ramy, które bardzo często się widnieją w takich motocyklach podrobnych, nawet kolizjach drogowych, na tych ramach tutaj rurkowych w KTM-ie. Tutaj nic nie spotkacie. Naprawdę pewny towar z pewnych rąk, z pewną historią, który nie wymaga grosza inwestycji, bo naprawdę motor jest perfekto. No dobra, dwa razy przegazujemy, zobaczymy, jak on nam się wkręca. O, ładowanie nawet pokazuje.
Nie no, naprawdę, fajna maszyna. Kieruneczek drugi, kieruneczek, trąbik. Wszystko naprawdę działa, wszystko jest tu naprawdę w super stanie. Komplet kluczyków, tak jak wspomniałem, instrukcja obsługi, książka serwisowa, taczka z KTM-a. To wszystko, co KTM dał przy zakupie nowego pojazdu, to tutaj dostajecie ode mnie również. Tam jest cała teczka z dokumentami, z kartą kodów, gdyby kluczyk wam zaginął, zagubił się gdzieś tam. Wszystko jest możliwe dzięki tej karcie. Można odzyskać bez żadnego tutaj komplikacji, bez żadnych konieczności wiercenia w stacyjkach i czegokolwiek tutaj innego, gorszego robienia. Także motocykl bez ryski, w perfekcyjnym stanie wizualnym, w perfekcyjnym stanie technicznym, bezwypadkowy. W firmie Sylwmoto Iława. Telefon do naszej firmy to 500 134 533. Motocykl dzisiaj znajdziecie na Otomoto, jak i na OLX-ie. Na Otomoto będzie tylko i wyłącznie, nie, będzie aż 35 zdjęć, na OLX-ie będzie tylko 5, bo tyle nam pozwala. A ja gwarantuję, że motocykl jest w stanie idealnym. Pan jeżeli nam tylko dodał, że motocykl miał dodatkowo założoną taką klatkę, ale klatkę po prostu sprezentował swojemu koledze, więc tej klatki tutaj nie ma. No bo kolega kupił identyczny motocykl, zaczyna się uczyć, więc mówi, jemu klatka się bardziej przyda <laughs> niż tutaj temu motocyklowi. To wiem, bo mi zaznaczył, więc też wam to przekazuję. Co więcej, no ideał, dosłownie ideał. Tak zapraszam na zakup, dostajecie od naszej firmy fakturę VAT Marża, która zwalnia Was z konieczności płacenia 2% podatków w Urzędzie Skarbowym. Dostaje tylko udanie się do Wydziału Komunikacji, 120 zł, przerejestrowanie pojazdu. Ja ze swojej strony zapraszam, bo naprawdę motocykl jest piękny i w pięknym, perfekcyjnym, rzekłbym, stanie. Dzięki, pozdrawiam, cześć. 500 134 533 Sylwmoto w miejscowości Iława. Dzięki. Na razie.